Oczywiście witamy poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej 37. Tak, trafiłem. 37 imienia kapitana żeglugi wielkiej Antoniego Ledóchowskiego. A o słowo albo słów więcej proszę kapitana żeglugi wielkiej Józefa Gawłowicza. Panie kapitanie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, przedstawiając wielką postać, powinno się używać wielkich słów. Oczywiście będę ich używał, ale słów zrozumiałych. Od tego zacznijmy, że kapitan żeglugi wielkiej Antoni Ledóchowski, bratanek kardynała Halki Ledóchowskiego, swoje szlify zdobył w Cesarstwie Austro-Węgierskim w Trieście. Na zew Józefa Piłsudskiego, mojego wielkiego imiennika, który wszystkich patriotów z różnych zaborów zebrał po to, aby nadać dynamikę nie tylko naszemu krajowi, ale między innymi naszej flocie, naszej armii i wszystkim członom nowo powstałego państwa. Miałem zaszczyt 10 lat zazębiać się w Akademii Morskiej, ówczesnej Państwowej Szkoły Morskiej, właśnie z kapitanem Antonim Ledóchowskim. Wszyscy zgodnie mówią, że był to człowiek wielkiej precyzji myśli i słowa. To oddaje istotę sprawy. Kapitan Szymański niekiedy przydzielał mnie podczas egzaminów, żebym nabrał szlifów. Zresztą tuż obok jest Matyjewicz, Maciejewicz i obaj byli tak różnymi indywidualnościami, że kapitan Ledóchowski, jak zadawał pytanie, to szepnął mi: patrz na niego, czy mu się źrenice zwężają. A kapitan Matyjewicz, Maciejewicz, nazwisko Marek tam załóżmy Kozłowski, to powiedz panu Marku, że mówi głupstwa, ale dam mu trójkę. Także to były dwie zupełnie inne indywidualności z innych zaborów. Odnośnie precyzji myśli i słowa, wykład kapitana Ledóchowskiego był tak skondensowany, że trudno byłoby w innych słowach wyrazić to, co on powiedział. Tak jak w anegdotach biskupa Krasickiego, prawda? Otóż on, formułując umysł